Zmieniamy miejsce. Lekkie zamieszanie przy próbach wyjazdu. Pomalutku, pomalutku manewry są przeprowadzane. Powolutku wszyscy w końcu trafią na właściwą drogę. I zwiedzamy dalej. Prowadzi Gandalf. Kolejne punkty, które mamy zwiedzać, objęte są tajemnicą. Nawet nie można się próbować domyślić. Jakoś nawierzchnia zmusiła nas do rozluźnienia szeregów i częstych ucieczek na bok. Więc grupa jest mniej zwarta. Okolica przepiękna. Są też zwierzęta. I Mazi. No i niestety przewodnik zgubił drogę. Zrobiliśmy mały zator na drodze. Musimy powykręcać. I wyprowadzili nas w las.
Podobno wiemy, gdzie idziemy, ale nie wszyscy są tego świadomi.
Kilometr pod górkę. Został jeden kilometr do celu. Dwie godziny. Uwaga, fotoradak.
Nie przekraczać prędkości.
Przewodnik szykuje kartkę, znaczy, że ma coś przygotowane na temat tego kamienia.
Partyzantki, kombatancie pamiętnik.
Czekaj, przewodnik, złap powietrze najpierw.
No jak wszyscy kondycję mają. Pomnik walk pan, panter, partyzanckich.
Ci na dole na pewno przegrali. Nie podeszli.
Ale jakbyście tak spojrzeli, to stąd macie bardzo ładny widok na Wzgórza Opoczyńskie.
Kurde, drzewa mi zasłaniają.
Taką panoramę.
To wejdźmy wyżej.
No kawałeczek widać panoramy.
Spokojnie, wyżej będzie lepszy widok.
Jesteś pewien, że chcesz iść tam na górę? <laughs> Ale absolutnie pewien.
Na sto procent.
Nie mogę bliżej, bo mi zaparuje obiektyw.
A jakaś kroplówka jest tam na wyposażeniu?
Kto wziął ze sobą wodę, to wziął, nie?
No zabrał, zabrał. A tak wyglądamy, jak się nas pozbawi aut.
Jeszcze trochę. Jeszcze.
Tak, co twardsi nabrali powietrza przed kamerą.
Dobry. Dobry.
Brną do przodu.
Na życie, naprawdę.
Tak. Tworzy się peleton. O, o, tu próby, próby wyrwania z peletonu, tak. Szybki podbieg. Niestety nieudana próba. Dotarliśmy do celu. Tam jest szczyt.
Coś jeszcze wody?
Tak. Tu u wodopoju spragnieni.
Może tam na górę właśnie, na górę, będzie dobry widoki.
Tak.
I co będą od nowa stawiać, jak na to wejdę? Jak to pierdyknie, to...
Tu narada przewodników, tak. Poprowadzimy ich tędy, czy ich zmordujemy i pójdziemy dookoła. O, broń została rzucona. U, to prawie jak rękawica.
Pomalowali na jakiś
Dzięki.
Przezorni, którzy wyposażyli się w wodę, krzepią się, krzepią się i wyrównują utraconą wodę podczas podejścia. Wszyscy po cichu myślą, jak to zrobić, żeby samochodami tutaj podjechać. Podobno łatwiej się schodzi. No, kto się dobrze rozpędził, to już widzi samochody. No i cała ekipa. Kierujemy się na Maleniec. Zmęczeni miastem, z przyjemnością podziwiamy widoki. W Grębenicach opuściliśmy piękny, równy asfalt. Znów jedziemy drogą, na której trzeba zwracać uwagę na ubytki. I znowu piękne okolice. I prawie do celu, bo Maleniec.
Dotarliśmy nad jakąś wodę, maleńcu. Interesujące. O, Jorzin był na odpuście, ma ważanki.
A to ciebie braknie.
No dobra, to dalej nie idę.
To ci paskudnie na wina do tego, na ptakała.
N- na sora? Tak, Baju się dobrze ustawił, tak, tylko podchodzi jak do barku, otwiera i wyciąga napoje, tak, proszę bardzo, tu jest barek. Piasek się zapchał, słowa nie powie.
Tam.
Eee, dostanę.
Będę miała lżej w plecaku.
No.
Oblecić.
Cię podziękował.
Mogę do końca?
Obważonek.
Będę miała, będę miała luźniej w plecaku.
A będzie gdzieś tam?
Chleba.
Nie, to wrzucimy do plecaka.
No.
Trochę mniej wody.
Tak. No, ktoś sobie zrobił sztuczną rzeczkę.
Tak.
A wodę bierze z bajorka.
To był chyba jakiś walce miejsce.
Mhm. I idziemy tam. O, tutaj też jest rzeczka. I galeria u starosty. Prototyp Uno. Zaraz będzie ciemno.
Dobra, jeden chociaż jest, bo poważnie ciekawy.
Z tego co wiem, tutaj przynajmniej kiedyś byłem, jest, yy, była produkcja gwoździ. Gwoździ tych kwadratowych jeszcze starych.
On wie.
No może nie kijek, ale...
On.
O! On wie!
Możesz teraz.
No ja wam
O. On wie, co tu się dzieje i on nam powie.
A to się nie, nie zawali przez to, że to wyjąłeś.
On.
Co tu się dzieje?
On.
Tu się dzieje dużo rzeczy.
O, nowy wskaźnik dostał. Nie widzisz?
Ten jest lepszy, bo jest zagięty.
Można nakładać to.
Tak.
To są jakieś te miejsca tortur.
Aby nie.
Tak torturowano, tak, tak torturowano wcześniej ludzi.
Pokazują, jak się ludzi
Tak. Goście był przywiązany i odjeżdżało wózkiem. Wiadomo, co się działo dalej. Temu wkręcano w to małe kółko na ścianie rękę, a ten a se wisiał po prostu.
Się po prostu.
Tak, Jorzin patrzy, czy da radę wynieść. Już przelicza na walutę, na złomie.
Siłacz.
Tak.
I nagle...
I tak został. O, tutaj widzimy właśnie efekty tychże tortur, które odbywały się w tymże miejscu. Tyle zostawało, jak przejechał pociąg po torach, na którychże to był ktoś położony. To nie pasuje do Grandasa, coś ty.
Ale może do Trabantu.
Może do Trabanta.
Dobre koło, za, dobre koło zamachowe.
To kawał, kawał, kawał dobrej żeleźnianej stali.
Ja prawie czuję się, jakbym silnik nie jakiś
Nie ma, nie, nie wiadomo jak.
Nie, ale ciężkie, oj.
Małych ludziów też tutaj torturowano.
Jakie nowoczesne.
Teraz będą zawody, kto obróci kołem. A, mówisz, że fitness.
Jak chcesz iść na fitness, jak chcesz iść na fitness, to chodź cię
Naleśniki się tu robi.
Dobra, Tomek.
wsadzimy.
To masz, idziemy, zdejmiemy zderzak.
No, mały kluczyk, tak.
Jedną stroną wchodzi taki, a drugą wychodzi taki.
Bardzo ciekawe urządzenia. To jakiś piecyk. Pewnie tutaj grzano to coś, co potem tutaj sobie walcowano. A tu lampa wygląda tak.